Siemano! Cześć! Witam Was dzisiaj w niezapowiedzianym materiale. Mystery unboxing tej oto wielkiej paczki. Ugh. Ciężkie to jest, mam tu swój... Czekaj, gdzie to jest? Tu. Nóż. No to co? No to chyba otwieramy, nie? O! Dobra, nóż nam nie będzie chyba już potrzebny. Oh yeah. To nie folia bąbelkowa, ale trudno. O Jezu, dobra. O ho, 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 już tu widzę, co to jest. W ogóle moje nowe tło. <laughs> Nie wiem, czy ktoś zauważył. Tak, tutaj pierwotnie było biurko, tu był komputer. Jeszcze wam zrobię materiał prawdopodobnie z pokazu pokoju wersja 2.0. Nie wiem kiedy, ale będzie. O Jezu, tutaj jest związane, czekajcie. Ja sobie to może dam tu, żebyście nie widzieli. No dobra, to co ten wasz stary Rakso zamówił? Simpsonów! I tak, nie tylko jedną to, zaraz zobaczycie, ile tego tutaj jest. To jest sezon 10. Także może ja sobie teraz wyciągnę wszystko. O kurde. O kurde, tego jest. Zresztą widzicie. Trochę tego tu jest. Dobra. Zacznijmy może od początku, czyli od sezonu pierwszego. Tutaj w ogóle ta chyba wkładka jest przyklejona? Nie, to można... Dobra, to można zdjąć, więc zdejmę sobie to. Mamy taki oto ten. I możemy wysunąć. Tutaj w środku mamy dodatkowy artwork. Jak włożymy z drugiej strony, mamy taki oto artwork. I to są te najlepsze boksy od 1 do 5. List od Matta Groeninga, z twórcy Simpsonów. Tutaj mamy książeczkę. Książeczkę z odcinkami.
Proszę bardzo. Nie będę każdego... Kiedyś zrobię większy overview tego, ale tu chciałem wam pokazać mniej więcej z każdego rodzaju tych boxów. Tutaj akurat mamy trzy płyty, dysk pierwszy, dysk drugi, dysk trzeci. I z tego co pamiętam, to pod spodem tak, tutaj jest inny design. Proszę bardzo, tutaj jest inny design. Tutaj też jest inny design. Fajnie. Dobra, to mamy serię pierwszą. Ale to się świeci jak psu jajca, dosłownie. <laughs> Także no, Simpsonowie sezon pierwszy. Ile zamówiłem sezonów, zaraz zobaczycie. Dobra, wyciągamy tutaj następny to. To się... O, ho, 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 ho. Tu się skleiło coś. Ewidentnie, no. Spróbuję to. Dobra. No będzie takie delikatne. Dobra, trudno. To sobie wyciągniemy. Sezon drugi. Umyjone głowy tutaj widzę. I tutaj mamy inny artwork. Tutaj w środku mamy taki oto artwork. To jest tak, to jest sezon drugi. To mamy już na 4 płyty taki fold-out. Wiadomo jak, no. O, kolejny list od pana twórcy. Mamy sezon drugi teraz. Idziemy po kolei. Tutaj mamy to. O, to mogę akurat ściągnąć. O, fajnie. Dobra, dziękuję. Zaraz, co tam było? Dobra. Właśnie. Sezon trzeci. Sezon trzeci. Taki różowy. I tutaj się wali z kanapy. Tu jest dziura podwójna. Więc zresztą wyciągniemy. O, tada! Nie wiem, co się sobą teraz robi, ale no. Jest tutaj dziura z tej, dziura z tej. I tu spadli z kanapy, no. No mamy boksecik na 4T, kolejny liścik i kolejne płytki. Kolejna książeczka. To będzie interesujące. Tutaj na tej płycie znajduje się, proszę Państwa, jedyny do dziś zbanowany odcinek Simpsonów, o jakim mi wiadomo, czyli Stark Raving Dad. On został zbanowany w 2019 po wyjściu tego documentary Leaving Neverland chyba, gdzie O Michaelu Jacksonie, przez co, a tutaj występował Michael Jackson, więc dlatego ten odcinek był zbanowany. I to jest chyba jeden odcinek, jaki jest zbanowany, więc okej. Sezon trzeci mamy tu. Sezon czwarty, proszę bardzo. I widzę, że on jest włożony od drugiej strony. A tutaj jeszcze sobie to sobie ściągniemy. O, tak. To gdzieś przełożę ogólnie. Wyciągamy i tu mamy wnętrze telewizora i szczura, którego pierdyknął prąd. Także tutaj taki mamy artwork i taki mamy artwork. Proszę bardzo, można sobie znowu z dwóch stron dać. Kolejny list od pana Mata. I kolejne płytki. Proszę bardzo. Kiedyś zrobię bardziej dokładniejszy overview tego. Dzisiaj robię po prostu, żeby to odpakować wszystko. Tak, to włożymy z powrotem. O, idealnie. No, teraz mamy wszystko. Sezon numer 5. Ostatni z tego pierwszego designu. Tutaj mamy bardziej taki cyrkowy design. To zdejmę oczywiście. Sezon piąty. I mamy coś takiego. Są, proszę Państwa, w cyrku i coś tu właśnie. O, ho, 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 no właśnie. Się nie zauważyłem. To mi tutaj latało. Nie wiem, czy to nie jest jakoś zepsute. Mam nadzieję, że nie. Dobra. O, 4 dyski, jak zwykle. Czekajcie sobie tu. Pewnie spodziewaliście się dzisiaj czegoś sąsiadowego. Niestety nie. Dzisiaj wyjątkowo nie idziemy w sąsiedzkie rzeczy. Oj, mamy kolejną tą książeczkę. W sumie tak to złożę, żeby ten, bo tu są po 4 dyski, ale tego nie zmieszczę w kadrze, więc no. Taki oto design. Kolejny tam był list, więc to kończy pierwsze ten wydanie. I teraz tak, sezon szósty miał pierwotnie wydanie w takiej plastikowej głowie Homera. Z tego, co ja widziałem, mi się niezbyt podobało. I dlatego szukałem właśnie tak, żeby była jakaś taka aukcja z normalnym wydaniem, więc idziemy tutaj i tu mamy już pierwszy inny box, sezon szósty. Tutaj dalej jest dziura jak coś.
I to nawiązuje do odcinka Kto postrzelił pana Burnsa. I jeśli to wyciągniemy i włożymy... No, taka głowa była plastikowa Homera. Jak wyciągniemy, włożymy z drugiej strony, to proszę bardzo, spoilery, kto postrzelił pana Burnsa, mamy tutaj odpowiedź. <laughs> Ciekawy dość design. I teraz tak, tu mamy case file, taki stylizowany na taki folder. I box wygląda tak, że o właśnie, że box nie jest już taki duży, tylko jest właśnie takie coś. I płyty się otwierają w ten oto sposobik. No i mamy zaś 4 dyski, tak? Tak, 4 dyski. Bardzo fajnie. Zamówiłem ten dosyć tanio. Za tyle, ile kupiłem to wszystko, no to... Zresztą był bardziej po części prezent na moje zbliżające się urodziny. To ja kupiłem te wszystkie boksy, jeszcze tutaj dojdziemy do wszystkich, ile tutaj ich jest. Ja te boksy kupiłem za cenę 120 zł z Danii, więc no. Jest to według mnie bardzo dobra cena i są też w bardzo dobrym stanie. Także to jest sezon 6. Proszę bardzo. O! Czegoś nie uszkodził tutaj. Sezon... O, tutaj trochę taki upaćkany. O Jezu. Będzie trzeba przeczyścić coś. Będę musiał to przeczyścić. Sezon 7. Wersja kolekcjonerska miała głowę Marge plastikową again. Jakby nie podoba mi się, wolę wszystko jak jest w jednym designie. Tu mamy dziurę, tu, którą wyciągamy, proszę bardzo, w takim designie głowy Marge. Było. O. Czy tu było ten? Nie, tutaj nie było tej karteczki. Dobra. I teraz to mamy w formie takiej gazety. To jest bardzo fajne. To mi się podoba. Mamy odcinki w formie gazety opisane. Proszę bardzo. O, Treehouse of Horror. Domek Strachów na drzewie. Nie wiem, jak się po polsku to nazywa. Treehouse of Horror w każdym razie. A właśnie, bo to jest sezon 7. Muszę tutaj pokazać wam jedną rzecz. Chyba już wiecie co nawet. 22 krótkie filmy o Springfield. Czy wiecie, co tu się znajduje? 5 sekund na odpowiedź.
Tutaj znajduje się słynne Steamed Hams. Dokładnie. To jest ten odcinek. To jest ten odcinek. No i znowu mamy taki, wiadomo, box, gdzie się otwierają te wszystkie płytki. No, wiecie, o co chodzi. No i artworki, no nie? Dobra. Nie, nie tu. To trochę ten... Ta kieszeń na tą kieszeń na tą kieszeń. Ta kieszeń <laughs> na broszurę jest trochę taka... No, rusza się dosyć, więc no. Sezon 7. Może w sumie już tu ustawię to tak, żeby się nie pieprzyło to. Tutaj muszę wyciągnąć to standardowo. Dobra. Sezon numer 8 to była plastikowa głowa Maggie. Tutaj w ogóle zaraz zobaczymy, bo to jest chyba obrócony ten design. Chociaż? Nie, nie, nie. Dobrze jest chyba. No. Dobra. Sezon 8. Mamy... Aha, dobra. Bo to było tak. Dobra, to teraz ma to sens. Bo to było, proszę Państwa... Tak, o. No. I teraz wyciągnijmy to. Mamy Maggie. Tym razem mamy... O! To jest ciekawe, to mi się podoba, to jest zajebiste też. To jest książeczka o odcinkach, w tym razem w formie albumu ze zdjęciami z roczników, proszę Państwa, 96, 97. Bardzo mi się to podoba. Mamy to w formie takiego albumu, proszę bardzo. Takie. No, fajnie. I dyski znowu. Oj. Dyski mamy, proszę Państwa, w ten oto znowu sposób, standardowo otwierane te panele. Mam nadzieję, że to się nigdy nie zepsuje, nie urwie czy coś. Bo tak to by było smutno, jakby to się rozpapoliło. Także no, sezon 8. Sezon... Także mamy sezon 9. Tutaj chyba nic nie było włożone, nie? Dokładnie. Dobra. Wyciągnijmy. To mamy. To było, że właśnie, sezon zawiera 200 odcinek. Tutaj mieliśmy plastikową głowę Lisy. O, zresztą macie, proszę bardzo, cyk. O, i tym razem co tu mamy? To jest w formie czego?
A, jakieś takie gazety przewodnika, okej. A The Rolling Stone, dobra, to jest w formie magazynu. Faktycznie, takie coś. No i tutaj mamy dyski, które wyglądają na stare takie właśnie nagranie, nie wiem, z winyli czy z czegoś. O, ten też mi się podoba właśnie design. A, i tutaj faktycznie za tym są rzeczy. Zapomniałem ten dodać. W sumie, czy coś było w poprzednich? Teraz się zastanawiam. Małą Maggie tutaj mamy. Tego psa, nie wiem, to nie jest Santa's Little Helper. To jest coś inny. A, mieliśmy cień pana Burnsa. Dobra. I teraz przechodzimy do sezonu numer 10. Ostatni z tego drugiego wersji wydań. Tu mamy dziurę. Tu. Maggie jeszcze z tego. I to było w plastikowej głowie Barta, jakbyśmy chcieli. Tutaj wyciągamy, co my tu mamy. A, jakie? A, kamery, dobra. Okej. To jest spoko. No i to jest bardziej takie w stylu takiego studia filmowego, więc mamy tutaj Guide to Studio Tour. Tak to mniej więcej wygląda sobie. Proszę bardzo. I mamy Visitor Pass, a to mi się też podoba. Visitor Pass jest przekreślony, jest Bart Simpson. <laughs> Mamy tutaj kamerę 1, na której mamy Marge. Tutaj mamy Barta. Tutaj co kolejne mamy? Tutaj mamy co? Lizę i Maggie. No i na czwartym dysku powinniśmy mieć chyba Homera, tak? Homer, dokładnie. Security camera. <laughs> I Homer czytający poezję, czy co to tam czyta. I to z tych wydań tyle. I teraz tutaj będzie dosyć taki twist, ponieważ pewnie teraz myśleliście, będzie sezon 11. A? Sezon 10 <laughs> razy 2, proszę bardzo. Jeszcze zafoliowany, nie zamierzam go otwierać. Będzie zafoliowany sobie stał u mnie. O, i tutaj mamy tą karteczkę od tego, także to sobie zostawię. I mamy 11 sezonu. Mamy dwa ostatnie boksy. Jest to sezon 12, który jest no takim już no z tych wydań, których nie preferuję, ale były w tym, więc warto mieć.
Tu się wyciąga tutaj. Mamy gościa od komiksów. No i niestety nasze wygląda w ten sposób. Pewnie zapytacie, gdzie są dyski. A no k***a tutaj. Który... O Boże. Nie dziwię się ludziom, którzy nie cierpią tych wydań. Tutaj trzeba, patrzcie, tu trzeba wyjmować z tych boków. Więc nawet dysków nie będę pokazywał przy następnym. Nie będę nawet wyjmował. Tutaj za to mamy dosyć takie fajne, bo książeczka jest w formie komiksu. O właśnie, i mamy jakieś takie krótkie te wstawki. I to jest sezon 12, bardzo taki. Zresztą widzicie. Cienki karton jak cholera. Nie jestem wielkim fanem tych wydań. O Jezu. O, o, o. Co tu pisze? Matt Groening in person. O! Matt Groening. Proszę bardzo, tutaj. Niczym Stan Lee, powiadacie. <laughs> A właśnie, tu jest przyklejone pytanie, czy ja to mogę zdjąć. Nie mogę i wolę raczej tego nie robić. I tu kolejny Matt Groening, proszę bardzo. Do wyboru koloru. I ostatnia seria to, którą mam tu, jest sezon 13. To był Ralph Wiggum chyba? Jeśli mnie pamięć nie myli. Tu będzie... Jeśli się pomyliłem, to tu będzie pełna nazwa, jeśli nie, to będzie tu po prostu pusto. I... Okej. Dobra, wyciągnijmy to. Stylizowane na kasyno i automaty, to jest fajne. Uhuhuhu. Mamy takiego guidebooka, widzę. Kolejnego zresztą. Ostatniego. Okej, ciekawie, a co jest na ostatniej stronie? A, myślałem, że będzie jakiś dodatkowy artwork. Dobra. Nie, no i tutaj takie oto coś. Więc... A, tego nie pokazałem. <laughs> Proszę bardzo. Pixelarcik Homera i rodzinki. I każdy jakby ma swoją grę przy automacie, to jest spoko. Tylko fajnie jakby to były właśnie takie dyski, no wiecie, tak jak w pierwszych 10 sezonach. I to z tego unboxingu jest straszny syf. Będę musiał posprzątać po nagraniu. No.
I to by było na tyle z sezonu, które mi pozostaje, są tak, 11, to jak mogliście zobaczyć, i od 14 do 19. Jest jeszcze 20, z tym, że on chyba tylko wyszedł w USA, więc będę miał trochę większe zadanie, żeby coś takiego sprowadzić. I to są wszystkie sezonowe wydania Simpsonów. Ponad sezon 21 i późniejsze nie wyszły już nigdy na DVD, z tego co mi wiadomo. Także no, czas je tu ładnie postawić na tej oto nowej półeczce, którą tutaj mam. I cóż, widzimy się za chwilę, jak je ustawię. No i proszę Państwa, mamy tu wszystko. Od jedynki do trzynastki z pominięciem jedenastki. Teraz mam dwie dziesiątki, ale dobra. To by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego. Hejos.